W ogóle teraz mi przejechał Felix, ten e, skuter na wynajem. Oni mieli przerwę w świadczeniu usług wynajmu skuterów, bo w zeszłym roku, chyba w lipcu, zakończyli swoją działalność. Rzekomo tak naprawdę na pam-, na kurwa, stoi mi tutaj, rzekomo na zawsze. No a chyba jakoś tak miesiąc, dwa, jakoś tak jak wiosna już jak się cieplej zaczęło robić, to powrócili. Wielki comeback. Także jakby ktoś coś, to w Amsterdamie można wynajmować z powrotem Felixy. A fajne te skuterki i przydają się ogólnie. I nie są jakieś tam turbo drogie. Oprócz nich jeszcze jest Czek, takie białe, z fioletowymi napisami, elementami. No, a Felixy te zielone, nie? Także tak. Ogólnie minęły dwa tygodnie, odkąd świętowano Dzień Kluro-, Króla i muszę powiedzieć, że w porównaniu do zeszłego roku to ten cały syf, który się zbiera podczas świętowania, czytaj potłuczone butelki, puszki i tak dalej, cały ten chlew naprawdę został szybko ogarnięty. Super robotę zrobiły te służby komunalne. Czekaj, kurwa, bo mi dzwonią z kolejnym. Sushi only na Demon. Wyjebane.